Właśnie robię śniadanko, jajecznica z boczkiem. Pyszna, do tego warzywa. Jajka oczywiście są wiejskie. Nie wiem, czy doprawiacie jajecznicę jakoś specjalnie. Dajcie znać, można dodać cebulę i tak dalej. Ja raczej tylko solą. Uważam, że to chodzi o jakość produktów przede wszystkim. I czy lubicie ściętą, czy raczej nie, dajcie znać, bo to każdy woli coś innego. Ja najbardziej jajka sadzone chyba. No i gotowe. Mamy awokado, rukole, pomidorki i dużo jajecznicy. Smacznego. Właśnie robię obiad. Mam tutaj <clears throat> mięso z indyka. Wcześniej sobie podsmażyłam cebulę z czosnkiem. Teraz ją duszę. Ups. I za chwilę to mięso będę przekładała do garnka. Te warzywa podsmażam, ale na bardzo chrupiąco. Dosolę je. Dodam szczyptę gałki muszkatołowej i syropu klonowego, żeby je delikatnie skarmelizować. Wtedy fajnie połączy się ten smak z mięsem. Dodałam gałkę muszkatołową, teraz trochę syropu klonowego, żeby je skarmelizować i gotowe. Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Jak zdążyliście zauważyć, zrobiłam już obiad. W zasadzie lwią jego część, dlatego że gulasz jest praktycznie gotowy. Dodałam na końcu jeszcze podgrzybki suszone. Można oczywiście dodać grzyby swoje. Kostkę grzybową, rosołową. Ja nie dodaję takich rzeczy, ale też wiem, że dość spora liczba osób takie praktyki uskutecznia. W każdym razie te podgrzybki suszone są z naszej chaty z Polomarketu. I w sumie to mogą być każde grzyby, wiadomo. Natomiast akurat te wyjątkowo lubię, dlatego że one są wysuszone, ale miękkie. Nie są takie wysuszone na wiór. Bardzo dobre i nie trzeba ich namaczać wcześniej. Także polecam Wam serdecznie. Dałam je jeszcze na święta Bożego Narodzenia. Się mi dobrze sprawdziły. Tutaj są ostatki. W zasadzie dodałam dość sporo, ale jeszcze trochę mi zostało. I kopytka będą do tego. Kopytka miałam zamrożone. Takie danie z zapasów, że tak powiem. Przy okazji chyba ujca z indyka. Dam połowę paczki, a teraz wyciągnęłam resztę. Zaraz będę je gotować. Tutaj sobie już wodę podgrzewam. Gulasz też mi do siebie doszedł. Jest przepiękna pogoda. Właśnie wróciliśmy z dworu. Nie wychodzimy na zewnątrz, byliśmy tylko na ogrodzie i powiem Wam, że mam już mrówki. To mnie bardzo niepokoi, bo te mrówki, jak się nimi nie zajmę odpowiednio, czyli przeważnie wystawiam im na spodku miód, W paru miejscach, żeby nie wchodziły do domu, wtedy jest ok, ale jeżeli tego nie zrobię i będzie za późno, to niestety zaczynają mi tutaj wchodzić jakimiś szczelinami, dlatego zawsze ten miód na spodeczku, można też cukier wysypać, ale ja najczęściej miód im daję. No można też oczywiście coś tam sypnąć im na mrówki przeciw rozprzestrzenianiu się do mrowiska, czy tam do tych skupisk, gdzie zauważymy większą ich liczbę. Też chcę dzisiaj, skorzystając z tej pięknej pogody, poprać zasłony i przewietrzyłam wszystkie w zasadzie pomieszczenia. Staram się słuchać tych wszystkich alertów ludzi oczywiście, którzy się na tym znają, ekspertów, a nie pseudoekspertów, tylko specjalistów. Myślę, że to jest chyba najlepsza droga. Nie ubliżając nikomu, tak skomentuję te różne doniesienia internetowe różnych osób. Myślę, że najważniejsze, aby słuchać się ludzi, którzy się na tym znają zwyczajnie. Prałam już wszystkie koce, poszewki, pościel. Jutro ma być równie pięknie, może jedną kołdrę uda mi się wyprać ją, wysuszyć, podkładki, no takie rzeczy proste. Zrobiliśmy już wszystkie lekcje, oczywiście daję też mojej młodszej córeczce jakąś pracę domową, żeby miała zajęcie. Zrobiłam ten obiad, trochę posprzątam, musiałam popracować, gdzieś tak z 2 godziny, no i tak się ciągnie dzień. Zrobiłam jeszcze do tego obiadu fasolkę, dodałam trochę masła na koniec, jak już ją odlałam. No i obiad gotowy. Dziewczynki wam sypnęły. Hej! Sernik! Pierniczku! Jakie maluchy słodkie. Sernik. Co tam u ciebie? No co ja wam powiem, trzeba sobie czasami dogadzać. Mamy gorące kakao z bitą śmietaną, piankami i posypką. Jestem MacGyverem, właśnie zmieniamy baterię w zegarku. Tylko że nie wiemy, czy to będą... Jeszcze były takie większe baterie. Zobaczysz?
Ale to chyba musi być najmniejsze.
Jedna. Dobra. Kto by pomyślał, że w zegarku jest tyle baterii? Ile?
4.
4.
I zostaje nam tylko jedna bateria malutka. Pokaż się. Patrz.
Proszę, zobacz.
No bo świeci światło, ale księżniczek nie widać.
No właśnie, dlatego musimy wymienić. I już. Gdzie jest ta śrubka? Tutaj sobie ją odłożymy. I otwieramy. No jak świeci? Ale ładnie.
Ale lepiej świeci w ciemności.
To chodź.
Wow, kopciuszek!
Jak świeci. Wow.
Trzeba dokładnie przykręcić.
I roszpunka, wow.
Roszpunka. Bella! Aurora!
Cześć kochani, witam się z Wami kolejnego dnia. Wczoraj nic nie nagrałam, więc to będzie łączony vlog. Oprócz tego w tym filmiku będą cook vlogi, dwa przepisy na obiady, bo ostatnio na początku tego vloga pokazywałam Wam przepis na szybki obiad gulasz z indyka, a dzisiaj będzie kurczak. Kurczaka już sobie duszę. Na początku go podsmażyłam na oleju z czosnkiem i z przyprawami, zawsze skórką do dołu, żeby ta skórka mi się podpiekła. Następnie przekładam na drugą stronę i zalewam sosem. W tym wypadku dzisiaj zalałam sosem z brzoskwini, bo moje dzieci bardzo lubią na przykład ziemniaki, mięso i brzoskwinie. Stąd właśnie kroję, w zasadzie pokroiłam już ziemniaki. Jeszcze trochę mi zostało tych ziemniaczków, ale na dzisiaj to starczy na obiad. Potem je posolę, to chwilę w sumie nawet je posolę, bo już w sumie czas obiadu i przyprawię czymś i podpiekę. Jeżeli nie zjecie wszystkiego, to one są idealnym dodatkiem następnego dnia do sałatki albo do śniadania na zimno. Ja bardzo lubię takie ziemniaki, szczególnie właśnie do sałatki dodawać, nawet na zimno. Zobaczcie, że dzisiaj nie mam żadnego makijażu, ale raczej nie ruszam się z domu przez najbliższe dni i dzisiaj nie miałam zwyczajnie ochoty na ten makijaż, chociaż tak czy siak robię sobie makijaż, jak jestem w domu i jakoś tam się ubieram w miarę, nie wegetuję w piżamie, bo wtedy to daje mi takiego kopa, żeby działać, żeby mieć więcej energii. Myślę, że dlatego wtedy czuję się taka poskładana, że tak powiem. W każdym razie dzisiaj robiliśmy bardzo dużo lekcji. Właśnie skończyliśmy. Zostało nam tylko jedno zadanie, kodowanie z matematyki. Robiliśmy polski, matmę, religię, muzykę. Jest tego naprawdę dość sporo. Jeszcze jedna rzecz, o którą się mnie pytaliście, jak ja odżywiam swoje paznokcie w tym okresie nie nakładania hybrydy. Mam taki fajny serum odżywczy do paznokci z Skrzypowita w pędzelku. To kiedyś znalazłam w Biglossy. Bardzo fajna sprawa. Naprawdę, powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. I to pomaga mi zregenerować moje paznokcie. Mam też witaminę D w kapsułkach i czasami tą witaminę D też Sobie rozsmarowuję. I nie wiem, czy to jest praktykowane, czy nie, mi to pomaga akurat, bo zauważyłam różnicę i od czasu do czasu taką kurację witaminową sobie strzelam na paznokciach. Zajmę się teraz tymi ziemniakami i wstawię je do piekarnika, bo te ziemniaki trochę dłużej się pieką, bo ja chcę, żeby one były przypieczone od środka i na zewnątrz, a nie tylko na zewnątrz, a w środku takie półsurowe czy bardzo miękkie. Chcę, żeby to była taka, no może nie frytka, ale przypieczony, fajny ziemniaczek. Takie zwykłe ziemniaki pokroiłam na pół. Nie można też za długo ich trzymać bez wody, dlatego że zczernieją. Jeżeli chcecie sobie zalać ziemniaki albo na przykład obrać je i następnego dnia mieć na obiad, to możecie zalać wodą, ale bez soli i następnego dnia zwyczajnie wymienić tylko tą wodę. Dodam troszeczkę czosnku. Nie za dużo. Delikatną ilość. Teraz sól. Pytacie się mnie często, skąd ja to mam. To jest z TK Maxa. Mam takie coś na cukier i na sól. Bardzo fajna sprawa. Ale w TK Maxie no niestety nie mogę Wam zagwarantować, że to jest. Bardzo możliwe, że już nie. A może jest. Z TK Maxem nigdy nic nie wiadomo. Gałka muszkatołowa. Taka ilość dosłownie jak kot napłakał dla smaczku. Bardzo dobra jest gałka muszkatołowa do puree. Do tego może być majeranek. Ale tak widzicie znowu. Jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, malutko. No i teraz olej. Ja dodaję olej ryżowy. Tutaj mi się już ten skończył. No może coś jeszcze mi się uda wykrzesać z tej butelki. No i tak, wsadzamy do piekarnika na mniej więcej, na początek powiedziałabym 20 minut. 20-25 minut z termoobiegiem i później je delikatnie pomieszam. Możecie oczywiście na tym etapie to już zrobić, ale ja uważam, że tak jest idealnie. No właśnie, no i kiedy już je pomieszam po tych 25 minutach, wsadzam je ponownie do piekarnika, doglądam, możecie je przykryć, nie musicie. Ja na razie wstawiam je bez przykrycia na 25 minut i później zobaczę, jak to będzie wyglądało i ile czasu będą potrzebowały. Wybaczcie odgłosy, ale dzieciaki szaleją. Ten kurczak już będzie za jakieś, nie wiem, może 20 minut gotowy. A może trochę więcej, zobaczymy. Wlałam tutaj ten sok z brzoskwiń, podsmażyłam go. Może tak za bardzo nie widać, że go tak podsmażyłam, bo dodałam dwa duże ząbki czosnku i je pokroiłam, jedną brzoskwinię i seler dla smaku. Dostałam przed chwilą maila od pani nauczycielki, że prawdopodobnie ten czas się przedłuży, więc nie 2 tygodnie, a Obstawiam, że miesiąc. Na razie są tylko takie słuchy, ale raczej pewne, bo już mamy podręczniki w PDF-ach, chociaż my wzięliśmy podręczniki ze szkoły na wypadek, w razie aby. I moja córka jest w pierwszej klasie, to jest nauczanie początkowe i uważam, że jest dużo nauki. A co dopiero mają powiedzieć osoby, które mają dzieci na przykład w czwartej klasie, w szóstej klasie i jest tyle przedmiotów. Naprawdę, powiem Wam, że serdecznie Wam gratuluję, dziewczyny i chłopaki, jeżeli właśnie z dziećmi przerabiacie ten materiał, bo jest tego na pewno bardzo, bardzo dużo. U mnie jest tego dużo, a co dopiero u Was. Także serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się mocno, że każdy ma kryzysy, zdarzają się. My też mieliśmy wczoraj taki kryzys, szczególnie dzieci, że już nie chcą siedzieć w domu, chcą gdzieś wyjść. No my to samo, ale trzeba się uzbroić w cierpliwość i nie ma sensu kusić losu. I pytałyście się też mnie, czy ja się boję. Generalnie to oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, co się dzieje na świecie, ale nie do końca się tak bardzo boję, bo siedzę w domu. Gdybym wychodziła gdzieś, to na pewno bym się bała 100 razy bardziej. Staram się być ostrożna i boję się tego wirusa, ale nie narażam się na to, aby się jeszcze bardziej go bać. Także nie panikuję. I też pytaliście się mnie, czy ja Wam coś o tym wirusie opowiem. Ja nie czuję się kompetentną osobą, żebym Wam o tym mówiła. Wszystkie informacje, które znam, bo uważam, że takich informacji powinny udzielać osoby, które się na tym znają. Specjaliści, lekarze, a nie osoby, które słyszały coś z wiadomości i tak dalej. Ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie i nie uważam, że powinnam się tutaj mędrkować. Wszystkie informacje są w internecie i mówię Wam mniej więcej to, co wiem, ale z perspektywy matki, dziewczyny, waszej koleżanki, a nie z perspektywy jakiegoś specjalisty. Także ja uważam, że ja nie jestem kompetentna zupełnie do tego, żeby Wam o tym mówić. Nie boję się tak bardzo, bo uważamy na siebie, bo jesteśmy odizolowani, bo nie łazimy, tylko siedzimy w domu i myślę, że wtedy wszyscy jesteśmy bezpieczni. Nie spotykamy się też z innymi ludźmi, dlatego że jeżeli się spotykamy z innymi ludźmi, to nie wiemy, co ci ludzie robili i wtedy jest problem. Też jest bardzo dużo osób, które śmieją się z osób, które robią zapasy, kupują sobie ten papier toaletowy. Ja uważam, że to naprawdę jest bardzo nie na miejscu zachowanie. To jest tylko i wyłącznie tej osoby, która kupuje ten papier, indywidualna sprawa, ile on tego papieru potrzebuje. I nie uważam, że to jest teraz czas na to, żeby się z takich rzeczy nabijać, czy z tych zapasów wszystkich, bo każdy ma prawo do tego, żeby zrobić sobie takie zapasy, na jakie ma ochotę. I jeżeli ktoś wychodzi w masce, w rękawiczkach na ulicy, bo też ostatnio dostałam taką informację, że ludzie robią z tego szopkę. Słuchajcie, takie jest zalecenie, żeby siedzieć w domu. Jeżeli ktoś musi wyjść, na przykład nie zrobił zapasów, musi wyjść do sklepu, czy kupić chleb, jajka, szynkę, no nie wiem, cokolwiek, bo te sklepy są otwarte, to zwyczajnie się zabezpiecza. I myślę, że też nie jest to na miejscu śmiać się z takich ludzi, bo tak się powinno właśnie wychodzić z domu, żeby się w miarę możliwości ochronić przed tym wirusem. Jeżeli ja musiałabym gdzieś teraz wyjść, Nie miałabym innej możliwości, to ja też bym założyła maskę i rękawiczki, bo nie po to mamy tą domową kwarantannę, a jak już wychodzimy, no to uważam, że powinniśmy się zabezpieczyć. Także ja apeluję do Was, żeby się wzajemnie szanować, bo też nie wiadomo, ile ta kwarantanna potrwa. Wcale nie wiadomo, czy Wy nie będziecie musieli wyjść do sklepu, kupić jakichś produktów, bo Wam się skończą. Więc ja naprawdę nie oceniam innych i też na Waszym miejscu bym nie oceniała innych, bo nie wiadomo, jak to się skończy, czy nie, Wy też nie będziecie musieli iść do sklepu, żeby uzupełnić jakieś zapasy. I wydaje mi się, że to nie jest zupełnie teraz na miejscu, żeby się z kogokolwiek śmiać i z jakichkolwiek działań w sensie bezpieczeństwa, tak, zapasy czy maseczki, ja o tym mówię. A druga sprawa jest taka, że jest mnóstwo nieodpowiedzialnych ludzi i to mnie najbardziej martwi, bo przez to, że jest tyle nieodpowiedzialnych ludzi, nie wiemy, kiedy ten wirus się skończy, kiedy przestanie się wykluwać ten wirus. I to jest to chyba najgorsze i najsmutniejsze w tym wszystkim, że ludzie nie przestrzegają tej kwarantanny. Są takie osoby, które się spotykają ze znajomymi, chodzą na imprezy, spotykają się z dziećmi, rodzinami, wyjeżdżają gdzieś, chodzą do fryzjera, do kosmetyczki. No więc ja uważam, że takie zachowanie jest 100 razy bardziej nieodpowiedzialne niż śmianie się z ludzi, którzy robią zapasy albo starają się chronić przed wirusem. Obiad jest już gotowy, muszę tylko wyjąć ziemniaki. Mamy tutaj mięso.
Ja jestem bardzo głodna.
No to już jemy.
Coś czuję, że będzie pyszne, bo mama robi dobre jedzenie.
<laughs> No, chciałabym <laughs> zawsze robić dobre jedzenie. Tutaj mamy buraczki, bo moja córeczka, tak? Chciałaś dzisiaj buraczki i brzoskwinki.
Ja też lubię.
Ziemniaczki wyszły bardzo dobrze, bardzo smacznie. Jeżeli macie przepisy na buraki, to dajcie znać, bo akurat w tym nie jestem specjalistą. Stwierdziłam, że jednak złamię się i zrobię sobie dzisiaj paznokcie, ale nie hybrydę, tylko regularny lakier. Taki różowy, połyskujący, piękny jest, jak widzicie. Zobaczymy. Dawno sobie już nie nakładałam takiego zwykłego. Pytałyście się też mnie, czy ja używam Caudalie, bo kiedyś o niej mówiłam, tak, używam cały czas, tylko robię przerwy. Ta esencja jest rewelacyjna. Jeżeli macie przebarwienia, to bardzo serdecznie Wam polecam Vino Perfect. Zresztą nagrywałam Wam już dawno temu film o tych moich przebarwieniach i rzeczywiście te kosmetyki są świetne, zresztą dedykowane. Można używać ich w lato, w zimę, przez cały rok. No i dzisiaj sobie nałożę dla odmiany taki zestawik combo The Ordinary i krem do skóry suchej. Bardzo, bardzo, bardzo dobre. Naprawdę. Te rzeczy, z tego co pamiętam, są dostępne w Douglasie, te kosmetyki. Dr Suzanne. Są takie dermokosmetyki, bo najczęściej używam tego serum, ale dzisiaj Zmienię. Zresztą zmieniam sobie co jakiś czas. Staram się wprowadzać różnorodność, żeby moja skóra się nie nudziła i oczywiście dostosowuję wszystkie kosmetyki do rodzaju mojej skóry i do potrzeb. Robię sobie te paznokcie i będę się, kochani, z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszego vloga. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Pa, pa!